Drodzy Państwo, podczas tego pierwszego dnia szóstej edycji Kongresu pięćset dziewięćdziesiąt Nowe możliwości. Jeszcze, drodzy Państwo, przewidujemy dwa ostatnie wystąpienia, niezwykle istotne. Ja za chwilę, drodzy Państwo, zaproszę prelegenta, który oczekuje na swoją kolej. Natomiast jako że pan prezes przed chwilą przedstawił trzy istotne wyzwania demograficzne, gospodarcze i przypomnę ten trzeci, strategiczno-militarny, to jednak zaznaczę, iż ten trzeci, drodzy Państwo, niepokojący nas mocno, zostanie prawdopodobnie przedstawiony przez ostatniego prelegenta, będzie nim doktor Jacek Bartosiak. A teraz, szanowni Państwo, zapraszam serdecznie, jest z nami prezes Zarządu Poczty Polskiej S A. Wielkie brawa, zapraszam serdecznie pana prezesa, pan Tomasz Zdzikot. Zapraszamy serdecznie.
Tak, szanowni Państwo, wszyscy znakomicie zgromadzeni goście, no występować na scenie po tak znakomitym wykładzie pana profesora Glapińskiego, a wcześniej po, po wystąpieniach prezydenta Rzeczypospolitej, prezydenta Austrii, to naprawdę niełatwa rola, ale postaram się jej sprostać. Pozwólcie Państwo, że na początek dużo rozmawiamy dzisiaj podczas Kongresu pięćset dziewięćdziesiąt o nowych możliwościach, nowych perspektywach, nowych projektach, nowych szansach biznesowych. Pozwólcie Państwo, że rozpocznę jednak od historii, bo ona jest o tyle istotna, że Poczta Polska to czterysta sześćdziesiąt trzy lata historii. To jedna z najtwardszych, naj, najtrwalszych instytucji nierozerwalnie związanych z historią naszego kraju. I żeby zrozumieć, co poczta znaczy w Polsce, wystarczy zapytać, co wydarzyło się piątego października tego dnia. Tego dnia w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku trzydziestu ośmiu bohaterskich obrońców Urzędu Pocztowego Gdańsk jeden w Wolnym Mieście Gdańsk po haniebnym wyroku niemieckiego sądu polowego uznani za partyzantów, rozstrzelani w Gdańsku. Dziś pamiętamy, czcimy pamięć bohaterów. Pamiętamy o nich tu, pamiętamy w Warszawie, pamiętamy o nich w Gdańsku, uczestnicząc tam w uroczystościach. I to jest jedna z tych dat, jeden z tych momentów, jeden z tych, jedna z tych chwil, które unaoczniają bardzo mocno, jak Poczta Polska zapisała się, jak nierozerwalnie związana jest z historią naszego kraju. Zacząłem od piątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, na piątego października skończę. Nie bójcie się Państwo, nie będę opowiadał całej historii Poczty Polskiej. To rzeczywiście blisko pięć wieków. Faktycznie lepiej mówić o przyszłości. Ja często odpowiadam na pytania, Czy Poczta Polska jest potrzebna? Czy potrzebna jest poczta i jaka ona powinna być? Pierwsza część tego pytania nie jest słuszna, to nie jest dobre pytanie, ono ma charakter oczywisty. Poczta jest potrzebna, nie tylko ze względów historycznych, natomiast faktycznie warto zadać sobie pytanie, zastanowić się, jaka ona powinna być, aby była potrzebna dziś i w przyszłości. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba postawić sobie jeszcze inne. Jaka dziś jest Poczta Polska? Szanowni Państwo, to, to trudne, bo Poczta Polska to instytucja skonstruowana po to, aby obsługiwać rynki, które dziś mają charakter umierający, zanikający. Będę dużo mówił o procentach i będzie przewijało się siedemdziesiąt procent, bo siedemdziesiąt procent w wielu obszarach wiele mówi o naszej firmie. Proszę Państwa, przeszło siedemdziesiąt procent przychodów Poczty Polskiej dziś generowana jest przez rynki, które mają charakter, no delikatnie ujmując, mało rozwojowy. Rynki tradycyjne, rynki, które mają charakter schyłkowy, rynki kurczące się, zanikające, umierające. Rynek listów tradycyjnych. Ten rynek w ciągu czterech lat skurczył się o jedną trzecią. Straciliśmy jedną trzecią z głównej gałęzi przychodów Poczty Polskiej tylko od dwa tysiące siedemnastego roku. Ten trend będzie postępował. To jest także efekt kryzysu, efekt pandemii, efekt zmian cyfryzacyjnych, które, które globalnej pandemii towarzyszą. Z drugiej strony Poczta Polska, i to jest ważne podkreślenie, Poczta Polska nie jest urzędem. Poczta Polska nie jest instytucją gospodarki budżetowej. Poczta Polska nie jest jednostką budżetową. Poczta Polska jest spółką akcyjną. To wydaje się oczywiste, aczkolwiek mało popularne, bo jeżeli dziś mówimy o tym, że Poczta Polska utrzymuje urzędy, no ta nawet nomenklatura niekoniecznie jest adekwatna. Poczta Polska faktycznie utrzymuje najszerszą w naszym kraju, największą sieć placówek. siedem tysięcy sześćset placówek w skali kraju. My mamy placówki w takich miejscach, w których sektora bankowego nie ma już od wielu, wielu lat. A Poczta Polska jako instytucja finansowa także jest tam obecna, ma tam swoje placówki. Proszę Państwa, znów siedemdziesiąt procent. Otóż ponad siedemdziesiąt procent tych placówek ma charakter trwale nierentowny. Więc z jednej strony jesteśmy spółką akcyjną, a zatem mamy finansować swoją działalność z uzyskiwanych przychodów, z prowadzonej działalności gospodarczej. Z drugiej strony no, nakładane są na nas i my realizujemy te obowiązki w ramach misji, misji publicznej, tej misji wynikającej z tradycji, tej misji wynikającej z nierozerwalnego związku Poczty Polskiej jako instytucji z państwem polskim. Realizujemy zadania nakładane przez przepisy prawa, za które nie otrzymujemy żadnych pieniędzy. Te wyzwania, wyzwania strategiczne stojące przed Pocztą Polską doskonale rozumie pan premier Jacek Sasin, pan premier, pod którego kierunkiem, na którego polecenie powstała w Ministerstwie Aktywów Państwowych nowelizacja przepisów prawa pocztowego, która ma zmienić niewydolny mechanizm wspierania, finansowania usług powszechnych, usług, które świadczymy na rzecz ogółu społeczeństwa, które, jak przed chwilą powiedziałem, w znacznej mierze mają charakter wysoce nierentowny. Te wyzwania rozumie pan minister Andrzej Śliwka, który nadzoruje naszą pracę bezpośrednio, który uczestniczył w prezentacji naszej strategii. Strategii, którą przedstawiliśmy publicznie na początku tego roku.
I tutaj już przechodząc płynnie do, do możliwości, do szans biznesowych, bo przecież nie tylko historia, nie tylko problemy. Pan prezydent, prezydent Polski, prezydent Austrii mówili o tym, żeby zamieniać problemy na szanse, nie mówić o problemach, mówić o wyzwaniach. Owszem, oczywiście z tym się zgadzam, nad tym bardzo intensywnie pracujemy. I proszę Państwa, jakie są te szanse? Ostatnio dosyć dużo miejsca w mediach, dosyć dużo miejsca w komentarzach publicznych poświęconych było tym, że Poczta Polska będzie wozić węgiel. No owszem, Poczta Polska będzie wozić węgiel, Poczta Polska już wozi węgiel, bo Poczta Polska to dzisiaj nie tylko poczta. Bo poczta to także firma logistyczna, duża firma logistyczna, jedna z największych flot samochodowych, samochodów dostawczych w naszym kraju i Poczta Polska po prostu staje do przetargów, Poczta Polska je wygrywa i Poczta Polska wozi nie tylko węgiel. Poczta Polska świadczy usługę krajowej, międzynarodowej przesyłki paletowej, bo chcemy być obecni na tym rynku. Ten rynek w przeciwieństwie do rynku usług pocztowych ma charakter wzrostowy. Rozwija się bardzo dynamicznie, co najmniej o piętnaście do szesnastu procent rocznie i zgodnie z naszą strategią, tą strategią, którą przedstawiliśmy na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy, to jest jeden z filarów naszej przyszłej działalności. Ten, na tym rynku chcemy być bardzo aktywni, jesteśmy na nim obecni, stajemy do postępowań, wygrywamy je, chcemy być zaufanym, wiarygodnym partnerem na rynku usług logistycznych. To po pierwsze. Po drugie, w ostatnim czasie prezentowaliśmy naszą ofertę także na kilku konferencjach, targach, dużych spotkaniach sektora obronnego, czy szerzej sektora bezpieczeństwa. Dlaczego? No nie dlatego, że wydajemy piękne znaczki, chociaż znaczki piękne też wydajemy, ale także dlatego, że Poczta Polska to dzisiaj bardzo duża firma ochroniarska. Poczta Polska to największa firma ochroniarska w domenie publicznej, rozumianej jako sektor Skarbu Państwa. Mamy ponad trzy tysiące kwalifikowanych pracowników ochrony. Jesteśmy jednym z liderów rynku, jeżeli chodzi o logistykę gotówki. To też łączy nas z Narodowym Bankiem Polskim. Tak, uważamy, że obrót gotówkowy jest bardzo ważny, mocno na niego stawiamy. Jesteśmy w trójce największych firm na rynku operujących w tym sektorze. Chcemy na tym rynku się rozwijać. Działamy bardzo aktywnie, dlatego nasza oferta jest skierowana do, do wszystkich. Jesteśmy obecni na lotniskach, jesteśmy obecni w sieciach handlowych, jesteśmy obecni w innych instytucjach finansowych, na rzecz których świadczymy ochronę fizyczną, techniczną czy ofertę związaną z logistyką gotówki. No i oczywiście nasz core business. Nasz core business bardziej w przyszłości jeszcze niż dziś. Core business związany z obsługą rynku K E P, czyli rynku przesyłek kurierskich, ekspresowych, paczkowych. To rynek, który na pandemii zyskał chyba najwięcej, albo prawie najwięcej, bo sektor e-commerce, handel, handel elektroniczny rozwija się niezwykle dynamicznie. To są wzrosty przekraczające dwadzieścia procent rocznie. I my na tym rynku, zgodnie z przyjętymi założeniami strategicznymi, chcemy, chcemy być Chcemy, żeby proporcje między przychodami generowanymi przez rynki tradycyjne, dziś, jak Państwu powiedziałem, przeszło siedemdziesiąt procent naszych przychodów to te generowane przez rynki tradycyjne. Chcemy, żeby odwróciły się te proporcje, żeby w perspektywie strategicznej przychody z rynków wzrostowych zastąpiły te rynki tradycyjne. To jest absolutnie konieczne, ja na końcu jeszcze o tym powiem, ale jednym z tych kół napędowych, kół zamachowych musi być rynek, rynek K E P. To jest bardzo trudne, bo Poczta Polska jest firmą skonstruowaną pod obsługę listów. I to jest zupełnie inna sieć logistyczna, to są zupełnie inne centra logistyczne, to jest inny układ sieci transportowej, to są ogromne zaniedbania, ogromny dług technologiczny, ogromne zaniedbania inwestycyjne, żeby dziś konkurować na równych prawach z firmami, które przez wiele lat inwestowały, przewidując rozwój na tym rynku. No my musimy bardzo szybko inwestować i o tym też dzisiaj rano mówił podczas swojego wystąpienia pan premier Sasin, że inwestycje są tym kołem zamachowym dla całej gospodarki, dla rozwoju poszczególnych firm, takich firm jak, jak Poczta Polska także. Poczta Polska pod wieloma względami największa firma w Polsce, największy pracodawca, największa flota samochodowa, największa liczba placówek. Z drugiej strony firma biedna, no firma, która, firma, która generuje przychody z rynków schyłkowych, firma, która jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku na inwestycje przeznaczała zaledwie jeden i dwie dziesiąte procent swoich przychodów. Wiecie Państwo, jeżeli firma przeznacza jeden procent swoich przychodów na inwestycje, to znaczy, że ona się nie rozwija, ona po prostu nawet nie konserwuje swojej substancji. Podnieśliśmy ten poziom w roku dwa tysiące dwudziestym, w roku trudnym, do trzech i sześciu dziesiątych procent i w perspektywie strategicznej chcemy osiągnąć przeszło sześć procent relacji w perspektywie strategicznej roku, roku nie bardzo odległego, tylko roku dwudziestego trzeciego, relacji inwestycje do przychodów. W kwotach bezwzględnych to jest miliard dwieście milionów złotych, tyle chcemy wydać na inwestycje w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy i to nie bardzo też do końca adekwatne jest, że chcemy wydać, bo po prostu te pieniądze wydajemy, dlatego że czas ucieka, konkurencja, konkurencja jest bardzo agresywna i, no i czasu po prostu nie ma, dlatego gro umów inwestycyjnych zawarliśmy już, już lub zawrzemy je w najbliższych tygodniach. Wczoraj miałem okazję w Lublinie uczestniczyć w panelu, w którym brali udział także przedstawiciele spółek sektora energetycznego. No trudno nam się jest porównywać. Tam spółki zależne tych dużych koncernów naszych państwowych przeznaczają na inwestycje rocznie dwa, dwa i pół, trzy miliardy złotych. My zawarliśmy w tym roku największą umowę inwestycyjną w historii Poczty Polskiej, całej historii tej firmy i ona jest warta dwieście milionów złotych. Taka jest skala możliwości naszej firmy i taka jest skala historycznych zaniedbań. Zawarliśmy umowę na zakup trzech maszyn sortujących, które trafią do naszych centrów we Wrocławiu, w Lisim Ogonie koło Bydgoszczy i w Lublinie. I oczywiście nie trafią tam jutro, bo to nie są maszyny, które kupuje się w hipermarkecie, tylko będą dla nas specjalnie wytworzone i niestety musimy na nie poczekać.
Wkrótce, myślę, że w ciągu najbliższych tygodni, dołączymy do grona firm, które dysponują automatami paczkowymi. No to jest oczekiwanie klientów. Ten trend poczta w przeszłości przegapiła, szkoda. Dzisiaj nadrabiamy te zaległości. Te maszyny paczkowe, które dzisiaj mają dwie firmy, trzy firmy konkurencyjne, wkrótce udostępnimy naszym klientom. Myślę, że w najbliższych tygodniach zawrzemy w tej sprawie stosowne umowy. No i wreszcie cyfryzacja. To także filar naszej strategii i tutaj też nawiążę za chwilkę do piątego października, bo to ważna data także dla naszej firmy, już nie historycznie, tylko całkiem dziś. Cyfryzacja w Poczcie Polskiej jest trudna. W ogóle w Poczcie Polskiej wiele wyzwań ma charakter trudny, bo to bardzo duża struktura. Ale cyfryzacja musi być naszym kołem zamachowym, chociażby dlatego, że właśnie od dziś, od piątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wchodzą w życie poszczególne przepisy ustawy o doręczeniach elektronicznych. To jest taka ustawa, która z jednej strony przyspieszy schyłek rynku tradycyjnych przesyłek listowych. One będą odchodziły do lamusa jeszcze szybciej niż to w tej chwili widzimy. Z drugiej strony Poczta Polska jest operatorem tego systemu. Wspieramy wcześniej Ministerstwo Cyfryzacji, obecnie Kancelarię Prezesa Rady Ministrów, Centralny Ośrodek Informatyki. Wspólnie pracowaliśmy nad tymi rozwiązaniami i Poczta Polska będzie operatorem tego systemu, który, mam nadzieję, będzie miał charakter usługi biznesowej, a nie ciekawostki dla fanów technologii. Więc to rozwiązania, które wchodzą w życie w dniu dzisiejszym, aczkolwiek dług technologiczny w naszej firmie jest także ogromny. My nie mamy aplikacji mobilnej, my nie mamy płatności elektronicznych za usługi kurierskie. To dzisiaj jest standard rynkowy. My nad tym w tej chwili pracujemy bardzo intensywnie i wytworzymy te rozwiązania w ciągu najbliższych miesięcy, no ale niestety do tej pory ich nie mamy. My mamy systemy teleinformatyczne, które mają dwadzieścia kilka lat. To są problemy nie dnia dzisiejszego, nie, nie, nie dnia wczorajszego, to są problemy, które niestety w trakcie pandemii uwypukliły się w całej swojej rozciągłości. Musimy nadrabiać je bardzo szybko, stąd inwestycje. No naszą odpowiedzią na wyzwania, naszą odpowiedzią na zapotrzebowanie klientów jest, jest rozbudowany program inwestycyjny w trzech obszarach. Logistyka. O tym powiedziałem. Trzy maszyny sortujące to nie koniec. Kolejne centra logistyczne w ciągu najbliższych lat, także w innych miastach, mamy w programie przewidziane. W tej chwili trwa także postępowanie zmierzające do stworzenia, wybudowania od podstaw nowego węzła logistycznego tu w rejonie aglomeracji warszawskiej. Obecny na Łączyny, no delikatnie ujmując, pamięta czasy P R L u, bo to dawna fabryka domów z wielkiej płyty. I musimy się na tym rynku bardzo szybko rozwijać, musimy się rozpychać i musimy te inwestycje prowadzić niezwykle dynamicznie. Więc po pierwsze logistyka, automatyzacja procesów logistycznych. Po drugie cyfryzacja. Nowe systemy teleinformatyczne, nowe systemy służące obsługi, obsługi, obsłudze naszej firmy, naszych procesów logistycznych, naszych procesów w placówkach pocztowych, to niezwykle istotne. Automatyzacja ostatniej mili, automatyzacja doręczania przesyłek do klientów. Dziś mamy najbardziej rozległą sieć odbioru w punkcie, liczącą siedemnaście tysięcy punktów. To nie tylko placówki Poczty Polskiej, to placówki firm partnerskich, Żabki, Orlenu, grupy Eurocash. Chcemy, żeby w perspektywie to było dwadzieścia tysięcy punktów, natomiast w ramach nich dwa tysiące maszyn automatów paczkowych, które począwszy od przyszłego roku zasilą, zasilą także Pocztę Polską, dorównując do standardu wytyczonego przez konkurencję, który, który Polakom zdecydowanie się spodobał. To nie koniec naszych planów i zamierzeń, bo jeszcze w tym roku uruchomimy w listopadzie nowy standard przesyłek kurierskich, znowu związany z transakcjami online, związany z możliwością zamówienia, przeprowadzenia całego procesu w sposób bezdotykowy, elektroniczny i z tym, czego klienci od nas oczekują, czyli z doręczaniem przesyłek następnego dnia po ich nadaniu. To nowy Pocztex, nowa usługa kurierska. I proszę Państwa, czy Poczta Polska jest potrzebna i dlaczego? Jaka Poczta Polska powinna być? Oczywiście poczta musi się zmienić. To jest zupełnie oczywiste. Poczta Polska musi się zmienić, musi przejść bardzo głęboką transformację. Nie zamierzamy likwidować placówek pocztowych nie tylko dlatego, że prawo na, na to nie pozwala. Także dlatego, że poczta jest w wielu miejscach namacalnym, bardzo realnym znakiem ciągłości istnienia państwa polskiego. I to nie są słowa na wyrost. Bo wiecie Państwo, to pokazała pandemia. Pamięć ludzka jest ulotna, jest bardzo krótka, ale przypomnijcie sobie Państwo, jak wyglądały miesiące lockdownu w roku dwa tysiące dwudziestym. Wtedy puste ulice Warszawy, te obrazki obiegły cały świat, pamiętamy je pewnie gdzieś z tyłu głowy, a nasza firma wtedy działała. To był czas, kiedy prawie wszystkie branże, albo ich większość, większość sektorów gospodarki wstrzymywała swoje funkcjonowanie, a Poczta Polska działała. Poczta Polska działała dlatego, że jesteśmy gwarantem bezpieczeństwa wielu procesów, procesów sądowych, procesów karno-skarbowych, postępowań gospodarczych. Jesteśmy gwarantem dlatego, że gwarantujemy pewność korespondencji. Kosztowało nas to bardzo wiele wysiłku i pieniędzy. Zadbanie o bezpieczeństwo naszych pracowników, zadbanie o bezpieczeństwo naszych klientów, ale to się udało. Poczta Polska funkcjonowała, my spełniliśmy pokładane w nas nadzieje. Poczta Polska włączyła się bardzo aktywnie w działania rządu związane z, z, z kowidem, związane z stanem pandemii. To Poczta Polska na rzecz i na zlecenie Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych kolportowała sprzęt medyczny. To ostatnio to Poczta Polska kolportowała pakiety bezpieczeństwa epidemicznego do szkół. To Poczta Polska jest dużym, zorganizowanym zasobem państwa polskiego możliwym do użycia w momentach kryzysowych. I to także jest przewidziane w przepisach prawa, bo Poczta Polska ma swoje zobowiązania obronne. Jest firmą, która ma brać udział w mobilizacyjnym rozwinięciu sił zbrojnych, wspierać funkcjonowanie wojskowej Poczty Polowej i w związku z tym szkolić pracowników, budować struktury, budować procesy, które mają nam umożliwić zapewnienie działania w sytuacji, w której, tak jak wczoraj, no Facebook przestanie działać, to się może zdarzyć. Poczta Polska jest, jest do dyspozycji państwa polskiego, powinna działać, powinna funkcjonować, musi się zmienić, musi także uzyskiwać wsparcie ze strony, ze strony państwa. Nie ma innej możliwości, jeżeli chcemy dalej utrzymywać sieć siedmiu tysięcy sześciuset placówek, placówek bardzo ważnych, bo poza ciągłością działania, to proszę państwa, my w zeszłym roku, w roku trudnym, roku lockdownów, sprzedaliśmy ponad trzy miliony książek. To jest tylko przykład, bo w wielu miejscach poczta jest tą instytucją, jest tym miejscem, jedynym miejscem w danym, na danym terenie, w którym można kupić książkę, można kupić artykuły piśmiennicze, można kupić prasę. I Poczta Polska jest ważnym elementem lokalnych społeczności, ale to nie jest działalność biznesowa, bo ponad siedemdziesiąt procent placówek Poczty Polskiej ma charakter trwale nierentowny i nigdy nie będą rentowne. W związku z tym, jeżeli chcemy takiej instytucji, jeżeli chcemy Poczty Polskiej na miarę naszych marzeń i możliwości, po pierwsze transformacja, po drugie inwestycje, po trzecie zmiana nieefektywnego modelu finansowania naszej działalności. Przed tymi wyzwaniami stajemy z ogromnym wsparciem ze strony Ministerstwa Aktywów Państwowych. Jestem przekonany, że się uda. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy serdecznie raz jeszcze. Wielkie brawa dla pana prezesa Zarządu Poczty Polskiej S A. Dziękujemy serdecznie raz jeszcze za tę rzetelną ocenę i przedstawienie sytuacji, w jakiej znalazła się Poczta Polska, ale przede wszystkim odpowiedź na potrzeby rynku i liczę, że te możliwości, które przedstawił pan prezes Poczty Polskiej, są rzeczywiście, drodzy państwo, niezwykle interesujące. Panie, panowie, przed nami już ostatni punkt tego dzisiejszego programu. Za chwilę zaproszę już ostatniego prelegenta w dniu dzisiejszym, który, jak sądzę, przedstawi chociażby jedno z tych wyzwań, które zostało przedstawione przez prezesa Narodowego Banku Polskiego. Ale o tym pozwólcie państwo, ponieważ tutaj program mnie do tego zobowiązuje. Krótka przerwa techniczna, dosłownie prezentacja multimedialna, która musi nam się wyświetlić. Już za chwilę, drodzy państwo, ostatnia prelekcja. Proszę z nami pozostać, bo to zaledwie parę sekund przerwy.